Cześć kochani, tu pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka, czyli Bartłomiej Krzych, radny Rady Miejskiej. A na tym nagraniu chciałem wam powiedzieć o podwyżce opłat za śmieci, sprzedaży nieruchomości, trochę też o autobusach, no i o tym, co działo się o 3 lata temu i co udało nam się w sumie przepowiedzieć. Po pierwsze, podwyżka opłat za śmieci. Jutro na obradach ma się pojawić propozycja podwyżki opłat za śmieci, prawdopodobnie do 42 zł. No nie wiem, bo nie ma jednomyślności, bo wszyscy radni się, oprócz mnie, boją zagłosować za podwyżką, a ja się nie boję i powiem wam dlaczego. Po pierwsze, opłata 30 zł dotychczasowa obowiązuje nas już od 4 lat. Pamiętacie tą aferę, głośną aferę, 2020 rok, kiedy mieliśmy w zasadzie dwie podwyżki opłat za śmieci. Najpierw z 15 do 25 zł. Tak było na początku 2020, chyba w lutym 2020 to weszło, a później pod koniec 2020 jeszcze z 25 do 30. I teraz pokażę Wam artykuły dla przypomnienia. Tu widzicie artykuł ze stycznia 2020, dramatyczna podwyżka opłat za śmieci w Wieliczce. No i tu poniżej jest napisane, że miesięczna stawka za odbiór śmieci segregowanych wzrośnie do 25 zł z 15 za osobę, zauważcie, czyli to było ponad 50%, o 10 zł z 15. No i następnie w listopadzie, koniec listopada 2020 szykuje się bardzo bolesna podwyżka cen za odbiór śmieci. No i tu w artykule, że cena ma wzrosnąć do 30 zł od osoby z 25. No i teraz dla przypomnienia, to był czas COVID-u, czas niepewności, a nam burmistrz Artur Kozioł dowalił dwie podwyżki, bardzo mocne podwyżki opłat za śmieci. No i wtedy protestowaliśmy, ja zbierałem podpisy, ale to 30 zł zostało utrzymane. Tu kolejny artykuł, podwyżka zostaje mimo tysięcy podpisów pod uchwałą o jej uchylenie. No i przypomnę, rok 2020 nie było inflacji, nie było drożyzny, a śmieci bardzo mocno wzrosły. Dochody ludzi nie rosły. I tak jak wspomniałem, ta podwyżka została, ale myśmy też protestowali, zrobiliśmy zbiórkę podpisów pod referendum i wysłaliśmy 5000 takich ulotek. Widzicie to? O! 5000 ulotek dotyczących referendum i popatrzcie, pisaliśmy: dalsza niegospodarność to wyższe opłaty i ryzyko bankructwa gminy. I to było na początku 2021, tu jest cały plakat, może niektórzy pamiętają, rozpiska tych kosztów życia, jakie mamy. No i burmistrz Kozioł się wtedy przestraszył tego referendum i nie wysłał zawiadomień o podwyżce opłat za śmieci, czyli ludzie jakby nie dostali na papierze, ile mają płacić, dopiero w lipcu to gdzieś wysłali, no i stąd się zrobiło całe mega zamieszanie. No i teraz minęły 4 lata. W ciągu tych 4 lat to mieliśmy prawie 50% inflacji, można powiedzieć. Jeżeli popatrzymy choćby na płacę minimalną, to zaraz Wam pokażę. Na początku 2021 wynosiła ona 2800 zł, a od przyszłego roku będzie 4600.
No oprócz tego 500 plus zamieniło się w 800 plus i w zasadzie można tak w uproszczeniu powiedzieć, że wszystko w Polsce podrożało, tylko nie śmieci w Wieliczce. Ale to było do przewidzenia, że teraz po wyborach będzie ta podwyżka opłat za śmieci, bo ona musi być prędzej czy później. Ja to mówiłem na każdym spotkaniu wyborczym, że jaki burmistrz by nie był, będzie musiał podnieść opłaty za śmieci, bo nie można cały czas dopłacać z kredytu, bo co robił burmistrz Artur Kozioł? On po prostu nie podnosił opłat za śmieci, bo się bał niepopularnych decyzji, bo mu zależało na starcie w wyborach tam na posła, na europosła. No i po prostu brał kredyty i dopłacał, jakby pokrywał z kredytu koszty śmieci, żeby ludzie płacili mniej. Tak w uproszczeniu. No i teraz kredyty się skończyły, Wieliczka nie ma zdolności kredytowej, bo już jakby całą wykorzystała. Teraz kredyty trzeba spłacać, no więc trzeba jakoś opłacać tych ludzi, bo ci panowie, którzy jeżdżą śmieciarkami, oni chcą zarabiać, no muszą, nikt nie będzie za darmo tego robił. To nie jest wolontariat, to jest ciężka praca, rano trzeba wstać, trzeba się wysilić fizycznie. No i teraz oczywiście, no można nie podnosić opłat za śmieci, można do tego dopłacać znowu, tylko pytanie, z czego dołożyć, skądś trzeba zabrać, bo kredytów nie można. No albo trzeba sprzedać działki, albo no na przykład oszczędzić na komunikacji, obciąć kolejne kursy autobusów. Nie ma innego wyjścia. No więc jeżeli teraz niektórzy radni nie będą głosować za podwyżką opłat za śmieci, no to automatycznie no, podnosi się ryzyko tego, że kursy autobusów będą obcięte, no bo tylko na kursach autobusów można robić cięcia. Przedszkola muszą działać, śmieci muszą być odbierane, szkoły muszą działać, drogi muszą być <coughs> utrzymywane. Jeśli ktoś chce wskazać, gdzie można zaoszczędzić miliony, no to wskażcie to. I z pustego nawet Salomon nie naleje, coś trzeba będzie zrobić. Jeżeli chodzi o sprzedaż nieruchomości, to te nieruchomości, które zaplanował pan Artur Kozioł w tym budżecie, one w ogóle nie zostały wystawione do sprzedaży i się nie sprzedadzą, trzeba szukać nowych. A jeśli nie będzie sprzedaży od nieruchomości, to Wam teraz pokażę protokół Regionalnej Izby Obrachunkowej, czyli organu nadzoru, który opiniował budżet na ten rok i też zobaczycie, co tam było napisane, jak była dyskusja. Tu widzicie protokół z posiedzenia Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Krakowie w dniu 17 stycznia, czyli na początku roku. I tu był wniosek kolegianta, który się zajmował wtedy Wieliczką, o wniosek o stwierdzenie nieważności uchwały budżetowej i wieloletniej prognozy finansowej, też postępowanie o stwierdzenie nieważności. I teraz przeczytam Wam te dwa akapity. Przewodniczący kolegium przekazał, że w przypadku braku realizacji planowanych dochodów ze sprzedaży majątku gminy Wieliczka, czyli sprzedaży działek, wymuszą konieczność opracowania uchwalenia przez Radę Miejską w Wieliczce programu postępowania naprawczego. Pani Anna Polak zwróciła uwagę, że jeśli nie uda się zrealizować założonych w budżecie dochodów ze sprzedaży majątku w pełni, to gmina Wieliczka nie będzie miała możliwości zaciągnięcia kredytu na pokrycie wydatków ze względu na wskaźniki, które już są znacząco obciążone spłatami.
I to nie są moje słowa, tylko to już było wiadomo od początku roku. Skończyło się to wszystko na tym, że nie stwierdzono tej nieważności, tylko niby zlecono kontrolę. Tak naprawdę nic nie zrobiono, żeby panu Arturowi Koziołowi nie zaszkodzić przed wyborami. No i teraz to się wszystko kumuluje na nowym burmistrzu, czyli Rafale Ślęczce. Ja to wszystko rozumiem, dlatego ja nie przeszkadzam, tylko staram się pomóc, no ale jest wielu radnych, którzy no, chcą sabotować cały czas i pokazywać, hejtować, jaki to zły burmistrz nowy nam się trafił, bo się najwyraźniej się nie potrafią pogodzić z porażką burmistrza, którego wspierali. I teraz co do jutrzejszych obrad, to tutaj na stronie wieliczkasesja.pl możecie sobie zobaczyć porządek obrad i dokumenty. No i tutaj są właśnie od punktu 10 uchwały w sprawie sprzedaży działek. Większość w Wieliczce, też w Golkowicach, w Kokotowie. No i to jest taki trochę akt desperacji, że nagle szukamy działek, które możemy sprzedać na szybko, bo potrzebujemy pieniędzy, żeby przetrwać, żeby no chociażby utrzymać te autobusy, którym niby tak wszystkim zależy, ale z drugiej strony nikt nie dba o to, skąd wziąć pieniądze na nie. No i są te uchwały i one wzbudziły wiele niepokoju. I słusznie. Ja w wyborach mówiłem, że każda, to był mój postulat, i który bym wprowadzał jako burmistrz i tego będę się domagał też jako radny, że każdy zakup nieruchomości, każda sprzedaż nieruchomości w danej wiosce, sołectwie czy danym osiedlu powinna być poprzedzona opinią właśnie Rady Sołectwa albo Rady Osiedla. A tutaj w ogóle nie mamy w tych przypadkach takiej informacji. No i się okazało, że tam co do dwóch tych uchwał jest stanowczy sprzeciw co do działki przy ulicy Świętej Barbary i na osiedlu Lekarka. No i dzisiaj się okazało, że już tej sprzedaży <coughs> na pewno nie będzie. Natomiast to też jakby od razu nie uratuje Wieliczki, bo my mamy problem już i teraz z pieniędzmi, z brakiem pieniędzy, bo to są tylko jakby, to jest uchwała intencyjna, że radni przyzwalają na sprzedaż. Później jeszcze musi być ogłoszenie, przetarg, 1, 2, <coughs> przepraszam, wycena i to cała procedura od takiej zgody, którą my mamy głosować, do uzyskania pieniędzy to jest w praktyce pół roku przynajmniej. Wracając jeszcze do stawki opłat za śmieci, to trzeba pamiętać, że Niepołomice mają już 40 zł od ponad roku i tak na dobrą sprawę Wieliczka też powinna mieć od roku stawkę 40 zł. Ja powtórzę, w 2020 roku protestowaliśmy, bo były dwie duże podwyżki opłat za śmieci, kiedy był czas COVID-a, kiedy nie było takiej inflacji, jak była teraz przez ostatnie lata. Także zobaczymy, jak jutro będzie na obradach. Możecie oglądać, możecie przyjść. Każdy może przyjść na obrady Rady Miejskiej jutro o 16, czyli 18 września o 16, a na następny dzień o 19 zapraszam na 19 września o 18:00 zapraszam na dyskusję o autobusach. Będziemy dyskutować, jaką rolę powinni pełnić prywatni przewoźnicy, jaką spółka gminna, jak powinna wyglądać komunikacja miejska, co da się zrobić i co powinniśmy zrobić, żeby uniknąć tego, że przewoźnicy prywatni się zwiną, a później zwinie się też komunikacja miejska, bo Wieliczka będzie bankrutem i będzie musiała całkiem oszczędzać na autobusach. To tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka. Cześć.